Kolejny odcinek podobającej się coraz bardziej serii Włochy na talerzu. Należy spotkać kotka, niechcący. Wykroić co lepsze kawałki, resztę co obrzydliwe wyrzucić. Oczywiście warto rozpocząć wszystko od kieliszeczka dobrego winka, bo gotowanie z winkiem jest znacznie lepsze niż bez niego. W zależności od mięska, jakie uda Wam się mieć, kotka albo innej wiewiórki, najlepiej, żeby zabić smak mięsa, posypać go obficie czosnkiem i zalać oliwą. Jeżeli wiecie, że kotek był niemłody albo trochę przechodzony, bądź mięsko może być różnej świeżości, im więcej przypraw, tym lepiej. Generalnie dajecie co macie, tylko nie sól. Soli nie dajemy. W zależności od stanu waszego głodu możecie teraz schować to do lodówki na pół godziny albo zacząć smażyć, bądź zjeść na surowo, oczywiście wszystko zależy. My, ponieważ mamy winko, skupimy się na razie na winku. Będzie nam jeszcze potrzebna cukinia, cebulka, cebulka i oczywiście kolejny kieliszek winka. Cukinię kroimy w plasterki i wrzucamy na patelnię. Cebulę kroimy jak się nam podoba i dorzucamy do cukinii. Ponieważ oliwa jest bardzo ważna w życiu Włocha, dodajemy ją także na tym etapie. Podobnie zresztą jak dolewajmy sobie ciągle wina. Kiedy całość zmięknie, wnikliwi zapytają, po ilu minutach mięknie, nie wiem. No i kiedy będzie gotowe do jedzenia, zdejmujemy z patelni i zajmujemy się czymś jeszcze. Usmażone odkładamy z patelni. Nastała pora na kotka. Wyjmujemy go z lodówki i wrzucamy. O, oczywiście niekoniecznie kotka, bo jak ktoś nie ma kotka, no to wrzuca co ma. Na patelnię. Teraz niech ma to swoje. W zależności od tego, jak bardzo lubimy swoją patelnię, mieszamy wszystko drewnianą łopatką bądź metalowym widelcem. Włochy na talerzu to kuchnia swobodna. Robisz co chcesz. Jeżeli jakimś szalonym cudem nalanego uprzednio kieliszka nie dokończyliście, kieliszka wina, to teraz można dodać trochę czerwonego wina i zredukować to znowuż do poziomu, który był poprzednio. Do lekko zredukowanego sosu z kotkiem bądź innym mięsem, jeżeli mieliście inne, dodajemy uprzednio usmażoną cukinię oraz coś, czego w programie Włochy na talerzu nie może zabraknąć, pasatę pomidorową. Ile kto chce.
Bo to kuchnia swobodna. I tak oto mamy gotowe danie, tak zwane pół-jarskie. Nazwa pół-jarskie pojawiła się dawno temu w Stróży, w pewnym barze, w którym stwierdzono, że dania pół-jarskie cieszą się najlepszym wzięciem. Zadowalają tak jaroszy, jak i tych, którzy jedzą mięso. Niezależnie, czy to jest mięso kotka, świnki czy krówki. Gotowe danie możemy podać ze wszystkim. Samo, z chlebem, z bułką, bądź tak jak w naszym wypadku z passata fresca, która została ugotowana. Smacznego! Danie będzie żywiło samotnego skipera przez kilka dni. Na łódce byłoby pochłonięte przez chwilę. Tutaj z czerwonym winem i Giro Italia stanowi kwintesencję dzisiejszego dnia, gdyż jak mówi polskie przysłowie, obiad zjedzony, dzień zaliczony.